Witamy wszystkich serdecznie. Jesteśmy na stanowisku numer siedem u Michała, pana nauczyciela, który do nas przyjeżdża na wakacje zawsze. I chciałem powiedzieć, że pan Michał jeszcze nie wie o tym, ale złapał karpia z kolcakiem, czyli z kolcem, który był konkursowy. I karpiarz dla karpiarza ufundował nagrodę w takim oto konkursie. Panie Michale, panie Michale, pan przerwie na chwilę.
Już jestem.
A, bo już to już jest trzynasta czy trzynasta czy czternasta to już jest ryba Michała.
Zaskoczyłeś, zaskoczyłeś mnie.
Więc ten, więc Michał sobie zła, z, złapał rybę. Panie Michale, rybę wstawimy do filmu. Tak trochę słabo widać, bo jest ten, bo jest tutaj pod...
Ale jestem stary, mimo że słabo widać.
Ale nie, pod słońce. O, teraz widać, teraz widać lepiej. Także gratuluję serdecznie. Tutaj mamy nagrodę.
Dziękuję bardzo, nie spodziewałem się.
O, to jest dla pana.
Dla fundatora podziękowania.
Tutaj. Ta. Dziękujemy serdecznie. Taka niespodzianka miła. Od karpiarza dla karpiarza za złapanie karpia z kolcem. Jeszcze mamy nagrodę, bo nagroda kulki są rozdane, jeszcze w sensie ziarna są rozdane. Chłopak z Anglii wygrał, który do nas przyjechał i jak za rok wróci, to sobie odbierze. A jeszcze mamy za karpia dwadzieścia kilogramów nagrodę w postaci kulek pięć kilogramów.
No, jeszcze jestem parę dni, więc <laughs> jest szansa.
Bardzo fajnych. Także jeszcze jest, <laughs> jeszcze parę dni jest. Gratuluję, Michał, jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Kulki o smaku raka, bardzo dobre.
Jeszcze raz dzięki.
Super, gratuluję.